Drony nad Polską, pięćdziesiąt pięć procent ankietowanych Polaków czuje lęk przed wojną w Polsce.
Myśli pani, że co, że teraz ta wojna może się powtórzyć?
A nie? Słyszałam, że to ma, już w nocy miało coś nastąpić.
Jestem psychologiem i spróbuję pomóc Ci powiedzieć, jak lepiej możesz sobie radzić z lękiem przed wojną. Przede wszystkim to normalne, że czujesz niepokój w związku z tym, kiedy słyszysz o naruszeniach przestrzeni powietrznej w Polsce, o dronach czy o możliwej wojnie. To tak zwany lęk antycypacyjny. I to jest taka naturalna reakcja, kiedy nadchodzą niepewne, potencjalne niebezpieczne wydarzenia w przyszłości. Bo nasze mózgi są zaprogramowane na to, żeby reagować lękiem na potencjalne zagrożenia. Więc często lęk ma sens, bo to sygnał, że zależy Ci na bezpieczeństwie, na swojej dobrej przyszłości, swoich dzieci i bliskich. Ale jak możesz sobie psychologicznie lepiej poradzić w tych niepewnych czasach?
Przede wszystkim ogranicz ekspozycję na media. Nie oglądaj non-stop newsów, zwłaszcza przed snem.
Wybierz jedną porę i nie za długo i z pewnego źródła. Ustal konkretnie czas, ile będziesz na to poświęcać, na przykład piętnaście minut dziennie. A potem przenieś uwagę na coś innego, co ma dla Ciebie znaczenie, na swoją rodzinę, pracę, hobby, zainteresowania, przyjaciół. Nie grzeb już więcej niż to, co ustaliłeś między sobą. Naucz się regularnie praktykować techniki relaksacji, uważności, medytacji, to, co Ci po prostu sprawia przyjemność i radość. Może być to słuchanie swojej ulubionej muzyki, gorąca kąpiel, spacer po lesie, przytulanie się ze swoją drugą połówką. Po prostu regularnie wplataj w swoje życie coś, co Ci sprawia przyjemność i Cię, i cię relaksuje. Rozmawiaj z kimś, nie duś tego w sobie. Szukanie wsparcia wśród innych ludzi, czy to u terapeuty, czy bliskich osób, przyjaciół, czy drugiej połówki, pomaga Ci lepiej radzić sobie z tymi wszystkimi emocjami. Nawet małe działanie w mechanizmie poczucia kontroli może Ci pomóc obniżyć poziom Twój stresu. Czyli kiedy zaczynasz robić coś, co czujesz, że zależy od Ciebie. Więc zamiast skupiać się na tym, co nie zależy od Ciebie, jak na przykład nadchodząca wojna, możesz się skupić na tym, na co masz wpływ, żeby pomóc sobie radzić ze swoim stresem. Na przykład lepiej dbając o siebie, o swoje potrzeby, lepiej wyznaczając czas właśnie na oglądanie mediów. Możesz też działać lokalnie, angażować się w różnego rodzaju pomoc dla innych, społecznie. To też będzie Ci dodatkowo dawać poczucie wpływu i obniżać poziom lęku. Twój lęk nie musi być paraliżujący. Możesz żyć pełniej, nawet w niepewnych czasach. Jeśli potrzebujesz wsparcia, nie jesteś sam sama. Jeśli czujesz, że ten lęk Cię obciąża, zostaw w komentarzu serducho i podziel się, jak Ty radzisz sobie z takimi ciężkimi dla Ciebie chwilami. I ewentualnie, jeśli uważasz, że warto było udostępnić tą rolkę dalej, to zrób to. Może ktoś z Twoich znajomych też tego może potrzebować.